Cześć, witajcie. Dzisiaj takie ogłoszenie. Mam do sprzedania kurtkę Yamahy ze skóry. Kurtka posiada oczywiście tutaj te wszystkie ochroniacze na, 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 na dłonie tutaj w środku, zaraz Wam pokażę. Są tutaj takie napisy na dłoniach, zarówno jak i z lewej strony, tak samo jak i z prawej, znaczek Yamahy. Kiedyś posiadałem Yamahę W R sto dwadzieścia pięć pojemności. No i taką, takową kurtkę sobie zakupiłem ze skóry, tak? Kurtkę kupiłem, u nas nie mogłem znaleźć w Polsce czegoś takiego, więc poszukałem tą kurtkę z eBaya i z eBaya ją kupiłem. No parę razy miałem ją ubraną. Nie mogę powiedzieć, że w idealnym ona stanie jest, tak? Bo jak to się mówi, no ideały nie istnieją, ale ona jest naprawdę w bardzo, w bardzo ładnym stanie. Pokażę wam tutaj, jak ona, jak ona wszędzie wygląda, że tutaj nigdzie nie są, nic nie jest przetarte, czy, czy też uszkodzone, nie ma. No tak naprawdę ślady użytkowania są minimalne, tak? Napisy, wszystko jest tutaj yy, kompletne, tak jak powinno być. Kieszenie zapinane, tutaj są z przodu z jednej yy, i z drugiej strony. Ja mam dziewięćdziesiąt siedem w klacie i dziewięćdziesiąt cztery yy, w pasie i powiem wam, że ta kurtka na mnie idealnie leży. Później wam pokażę, jak to wygląda, jak mam ją ubraną. Ubiera, ubieram tutaj teraz tą kurtkę, żeby pokazać wam, jak ona wygląda. Bo to jak się ubierze, to całkiem inaczej to wygląda, jak, jak to leży na kanapie, nie? Co mówisz, Wojtek, dobrze wygląda tata w tej kurtce?
Gites.
Gites majonez?
Tak.
Szkoda ją sprzedać aż, nie? Czy nie? Co mówisz?
A czemu chcesz ją sprzedać?
No bo wiesz, tata nie będzie M Z-ką jeździł w takiej kurtce od Yamahy, nie? Także tak ta kurteczka wygląda. Tutaj są takie napisy. Tak to wygląda z tyłu.
Co tam pisze?
No pisze Yamaha. Także jak ktoś by był zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu. Nie, Wojtek?
Tak.
Co mówisz na tą kurtkę, ładna czy nie?
Mi się podoba, tylko szkoda, że nie ma napis M Z K.
No właśnie, no nie ma napisu M Z K. Także to by było na tyle, nie?
Tak.
Weź to, Wojtek, ładnie wyłącz.
Okej, pa.
Teraz tak, ją rozepnę, pokażę Wam tutaj, jak ona wygląda w środku i jaki jest rozmiar. Zamek oczywiście, tutaj wszystko działa w jak najlepszym, jak to się mówi, i porządku. No i sprzedaję tą kurtkę dlaczego? No sprzedaję tą kurtkę dlatego, że mam M Z-kę, no i nie będę na M Z-cie jeździł w kurtce od Yamahy, tak? Ta kurtka już mi wisi tam, nie wiem, z trzy lata w szafie, szkoda mi było się jej pozbyć, bo to naprawdę fajna skórzana kurtka jest, tak? Tutaj jest nawet takie, takie coś z zamkiem, wydaje mi się, że to jest chyba Nie wiem, czy tu się pasek przekłada i wtedy te, te, ta kurtka wisi z tyłu tak yy, na pasku, nie wiem. Tu oczywiście też jest taki ochraniacz yy, na kręgosłup. I to jest yy, rozmiar L. Tutaj jest w środku z taką jakby podpinką. Mamy tutaj też w środku taką kieszeń, tak? Tu jest metka. Tak to, tak to tutaj wszystko wygląda. Pokażę Wam jeszcze, jak ta kurtka wygląda z drugiej, z drugiej strony. Zapniemy sobie tutaj ten, ten zamek i zobaczycie sami, jak ona wygląda. Zaraz oczywiście jeszcze ją całą przemierzę, żebyście mogli, żeby każdy dokładnie wiedział, żebym nie musiał nikomu odpisywać, gdzie jaki jest wymiar. Także zobaczcie, tutaj wszystko elegancko pasuje. No i mówię, sprzedaję ją, bo chcę sobie kupić taką jakąś, nie wiem, brązową, brązową albo czarną, jednolitą. Pierw myślałem, żeby tutaj te naszywki odszywać, tak, i dorabiać sobie coś tam z M Z, ale myślę, że to no, no nie ma sensu. Myślę, że lepiej to sprzedać i kupić jakąś inną. Także zobaczcie teraz, jak to wygląda z drugiej strony. Od tyłu tak ona wygląda. Tu jest taki ładny napis YAMAHA. I tak ta kurtka wygląda. O, tu są jeszcze takie przewężenia. Jak ktoś by był szczuplejszy, jeszcze bardziej szczuplejszy, żeby ta kurtka na nim ładnie leżała. Także są tutaj takie zapięcia. Tutaj na, na rękawach też są spinki i zamki, tak samo z jednej i z drugiej strony. I tak ta kurtka tutaj wygląda. No nie mam, no nie ma tutaj nic, nic, nic do ukrycia. Jeżeli ktoś by był naprawdę zainteresowany, to tam zapraszam. Piszcie mi w komentarzach kwotę. Podam też w komentarzu. Znaczy się w komentarzu, w opisie. I tak ta kurteczka wygląda. Teraz jeszcze wezmę miarę i przemierzę wam, pokażę wam, jak ona tutaj wygląda wymiarowo, jak to, żebyście mieli jakieś odniesienie. Także teraz pomierzymy tą kurtkę, pokażę wam, jakie tutaj ona ma, jakie ona ma wymiary. Wojtek, pokaż tutaj ładnie na dół, żeby wszystko było widać. I mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centymetrów, tak? pięćdziesiąt dwa centymetry tutaj mamy na dole. Od góry, przykładowo od kołnierzyka tutaj do dołu, to mamy siedemdziesiąt dwa centymetry. Od samej góry do dołu siedemdziesiąt dwa centymetry. Teraz tak, ja obrócę ją do góry nogami, ładnie.
Zmierzymy tutaj z przodu. Tutaj ładnie Wojtek stój. O. Tutaj z przodu zmierzymy, żeby pokazać. I z przodu tutaj mamy też pięćdziesiąt dwa.
To.
No, za chwilkę Wojtek, dobra? Tata musi tutaj pomierzyć.
Okej.
I teraz tak, od, od tutaj, od przodu, z góry na dół, to mamy pięćdziesiąt osiem centymetrów. I rękawy. Teraz jak tutaj się mierzy rękawy? Rękawy mierzy się chyba tutaj od wierzchołka. Tak tutaj Wojtek ładnie trzymaj. Yy, od wierzchołka, tak? Czyli tu od z góry na dół do końca rękawa to mamy siedemdziesiąt, tak? Tutaj mamy od tego momentu do końca. Pokaż Wojtek tutaj do końca rękawa. Do końca rękawa mamy siedemdziesiąt i od samej góry przykładowo, od kołnierzyka, Wojtek też tu pokaż całkiem na dół. Wojtek tutaj na dół, z drugiej strony. To mamy osiemdziesiąt, no na koniec, na koniec jedź. No tak, tutaj, to tutaj mamy osiemdziesiąt osiem, tak? osiemdziesiąt dziewięć. Tak to wszystko wygląda.
To.
Czekaj Wojtek, jeszcze tutaj tata musi zmierzyć w środku. I tu w środku mamy ile? Od środka. Ciężko to tutaj jest zmierzyć, bo to ta skóra to się tak układa, a od środka, od pachy do końca rękawa mamy pięćdziesiąt.
To to.
No mów.
Bo czemu jest tak mało baterii?
No tak mało baterii, no bo trzeba podładować kamerę. Także tak to tutaj wygląda. Mówię, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to jak najbardziej proszę pisać do mnie w komentarzach. Jeżeli jeszcze coś Was interesuje, a czegoś nie powiedziałem tutaj na temat tej kurtki, to też tam zapraszam do komentarzy, postaram Wam się niezwłocznie odpisać. To by było tyle. Także jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.